Dzień dobry, Liftizer. W czym możemy pomóc?
Dzień dobry. Ja bym chciała zamówić samochód. Volvo, czerwone, plandeka koloru błękitnego i żeby miała te, no, proporczyki z różnych krajów.
A co ma pani do zabrania?
Wie pan, towar. To szef mi kazał zamówić to autko, to zamawiam.
Rozumiem. Kierowca już jedzie. Ten towar to czasami paleta, a czasami ciężka maszyna. Warto pokrótce poznać typy samochodów ciężarowych, być może kiedyś staniesz przed dylematem. Busy do trzech i pół tony, nie mylić z ładownością. Ich ładowność to zazwyczaj tysiąc kilogramów. Paka od czterech do sześciu metrów. Solówki. Paki od sześciu do dziewięciu metrów. Niesamowicie przydatne, gdy towaru mamy dużo, a firanka może nie zmieścić się na miejscu załadunku bądź rozładunku. W zależności od tego, co i jak chcemy ładować, możemy zdecydować się na następujące rozwiązania. Firanka, bo plandekę możemy rozsuwać i ładować górą lub bokiem. Chłodnia. Załadunek tyłem, ale transportujemy towar w kontrolowanej temperaturze. Platforma. Nie posiada zabudowy. Bardzo dobrze sprawdza się przy transporcie stali lub maszyn. To tylko niektóre z opcji. Chcesz więcej? Wpadaj na naszą stronę lub zadzwoń.